Burgery! Wchodzę w to! I zobaczcie te wszystkie szalone kolory. Przypominają mi kraboburgery SpongeBoba. Czy to właśnie tego połączenia potrzebowaliśmy? Mniam, ale pyszne! Na pewno się nimi najecie. Dziewczyny zakończyły pierwszą rundę. Zastanawiam się, jak smakuje ten różowy. Spróbuj, Stacy. Tak jak sądziłam, pyszniutki. Dawno nie jadły czegoś tak wspaniałego. Więcej! O, o, to nie skończy się dobrze, bez gwałtownych ruchów. A! Dziewczyny, uspokójcie się! Przestańcie! Ła! Co to? Zabawny posiłek? Myślę, że dziewczyny mogą się na chwilkę przestać kłócić, aby otworzyć to pudełko. Ale ekscytujące! Pokażcie mi, co jest w środku. Niemożliwe! Gigantyczny burger czekoladowy. Jest tak duży, że obie dziewczyny mogą się podzielić. Trafia wprost do brzuszka, rozpływa się w ustach. Ach, myślę, że dziewczyny są w końcu szczęśliwe. Co się stało, Stace? Hej, myślę, że to pudełko jest jadalne, mówi Stacy. Nie będę się sprzeczać. Spróbuj go. Okej. O, rety! To nie był żart. To naprawdę smakuje jak słodycze. O, Wal jest w niebie. Co? Słyszycie to? Aaa! No cóż, tego nie było w planach. Biedna Wal. Stacy mówi, że nie miała o tym pojęcia. Ale chętnie zabierze jedno pudełeczko z twojej głowy. Smacznego, dziewczyny. I czy ktoś pomoże Wal się uwolnić? Otwierajcie! Lizaki! I do tego w różnych smakach. Jakie słodkie! Zanurz go! Fantastycznie czekoladowe. Idealne połączenie. Dla Kelly cukierasy. Tęczowa pyszność. Ale super. Jesteś szczęściarą, dziewczyno. Otwórz je. Są naprawdę malutkie. Będą idealnie pasować do czekolady. Tracy zanurza swoje lizaki bez problemu. Łatwizna. Z drugiej strony Kelly, no cóż, zobaczcie sami. Ciężko zanurzać te maleństwa, zwłaszcza z tymi szalonymi paznokciami. Musimy wymyślić inny sposób, Kelly. Tracy się śmieje. Już wiem! Kelly wsypuje cukierki do miski. I co teraz? Kelly używa swoich ekstrawaganckich paznokci i przyczepia do nich cukiereczki. Dokładnie tak. Prawie gotowe. Cukierkowe paznokcie. Fantastyczne. Wiecie, co jest najlepsze? To, że łatwo się je zanurza. Kelly, ty geniuszu. Smacznego! Zasłużyłaś na każdy kęs.
Tracy jest zazdrosna. Bierze malutkiego lizaka. Aha. Kelly, patrz! Więc po co niby ten patyczek przy lizaku, Trace? Kelly ciągnie za lizaka. Chodź tutaj. Przezabawne. Tak, tego się spodziewałam. Sorki, Trace. Co za bałagan. Chyba mamy tu wyraźnego zwycięzcę, co? I nie jest nim Tracy. O nie. Katie miała tyle szczęścia. Zaczyna układać swoje batoniki w stos. Oh yeah! Czas na jedzenie. Ulala! Sorki, Trace. Nic nie dostaniesz. Nie fair. Jesteś taka niemiła. Papryczko chili, pomóż nam. Pokryj ją czekoladą. Tak, mądra dziewczyna. Wyglądają tak jakby pysznie. Kładzie papryczki przed Kate. Czy ona je weźmie? Tak. Gotowi? Hops. O nie! Ognia! Ale Katie to wytrzymała. To znaczy, że Tracy też to wytrzyma, prawda? Prawda? Nie! Wszyscy! Ewakuować się! Aaa! A batoniki to już historia. Kurczę! Katie, jesteś nad człowiekiem czy coś? Ulala! Nadszedł czas zanurzania. Wow! To wygląda niesamowicie! Fantastyczne! Kelly, teraz ty! Kurczak! Fajnie, dopóki nie zdasz sobie sprawy, że musisz zanurzyć go w czekoladzie. Fuj! Powodzenia, dziewczyno! Twoim kubkom smakowym też. Ach, to nie jest dobre. Wiecie co? Sos serowy na ratunek. Nalewaj! O tak! Zamieniła sos czekoladowy na sos serowy. Dokładnie tego potrzebujemy do kurczaka. Do pączków to niezbyt pasuje. Ty już miałaś swoją kolej. Talerz Stacy to idealny zestaw do składania burgerów. Sałata. I pomidor. To dopiero początek. Stacy, dziewczyno, no dawaj. Wszystko masz przed sobą. Bułka. Tak, tak. Ser i mięso tworzą burgera. Wal się świetnie bawi. Świetna robota, geniuszu. Tak, dokładnie tak się to robi. Czuję się, jakbym wyjaśniała to ufolutkom. Mózg! Znam kogoś, kto mógłby użyć jednego takiego. Tutaj. Dziękuję, Valerie, dziękuję. Zróbmy to. Ulala! Jest twój Stace. Używaj go mądrze. Już za chwilę. Mądre myślenie w 3, 2... Co to jest? Okej. To wygląda obiecująco.
O, tak! I gotowe! Czy to było trudne? Zrobiła to i użyła tylko jednego gryza mózgu. Czy będzie mieć jakieś supermoce, jeśli zje całego? Chyba nie chcę spotkać super szybkiej, ultrakosmicznej Stacy. Zostańmy na etapie robienia obiadu. To jest ekstra! Takie pyszne. Dobra robota, Valerie. Ty też się spisałaś, Stace. Cieszę się, że dziewczyny dały radę. Zostawię was już same. Smacznego! Czekoladowa fontanna? Super! Przekąski Tracy wyglądają spektakularnie. Wybrała truskawkę. Idealne połączenie słodyczy. Mmm! Oczko! To dopiero słodka niespodzianka. No dalej! Jesteś mój gumowy gościu. To też jest fajne. Miłej zabawy, Trace. Kate, teraz ty. Otwieraj. A, pojedyncza paczka już oblanych czekoladą paluszków. Zakładaj okulary. Co? Profesor Kate ma doktorat z molekularnej czekolady. Nie wierzycie mi? Po prostu patrzcie. Aha. Wszystko przygotowane. To jest bardzo delikatny proces. Zobaczymy efekt już za chwilę. Prawie gotowe. Co zrobiła Katie? Czekoladowy lizak! Wow! Idealny smakołyk na ten gorący letni dzień. Zrób jeszcze trochę. Nie ma problemu. Katie ma swój sprzęt naukowy. I nie, Tracy, nic nie dostaniesz. Tracy dodaje swoją własną miksturę do probówek. Zobaczmy, co się stanie. Co? Dzielenie się jest fajne, a jeśli się nie zgadzacie, no cóż, zobaczcie sami. Patrzcie na tą fontannę czekoladową. Słodki wodospad. O tak! Ale co zanurzyć w tej czekoladzie? Na pewno trochę truskawek. Może jakieś cukierki? Uuu, mam coś. I zatwierdzone. Pączki! Ale będzie sztos. Arbuzowe lizaki. O jacie! Czy coś jeszcze? Jakiś but? No dobra. Mamy tutaj całkiem niezły skład. Nie wstydź się, zanurz arbuza. Stacy zanurza lizaka. O tak! Niesamowicie dobre. Gotowe! Przepyszne. Weź gryza. Takie orzeźwiające. Wal, nie! Nie możesz zabierać żadnych smakołyków Stacy. Przykro mi, ale to będzie smaczne. To wygląda superowo. Czuję się trochę źle z tym, że Valerie musi na to patrzeć.
Val traci głowę, patrząc na Stacy. Aha, nie bądź taka zarozumiała, Stace. Val ma jakiś pomysł. Buty czekoladowe? To brzmi zadziwiająco dobrze. O tak, takie pyszne. Stacy właśnie zamierza je ugryźć. Do jedzenia gotowa rybka! Zgadza się. Val pobrała aplikację. Surowa ryba czekoladowa? Nie, nie, nie! O, Stace! O, Val! Ha, ale ją zrobiłaś. Czekolada! Przez cały dzień, każdego dnia. Yeah! I tylko jedna tabliczka dla Katie. O rany, Tracy miała szczęście z jej super przysmakiem. Katie chciałaby mieć więcej. Te czekolady są najlepsze i mają tak wiele smaków. Tracy zaczyna układać swój stos. Ciekawe, co ona z nim zrobi? Aha! Co teraz, dziewczyno? Mleko? Nie, biała czekolada. O jacie! To dopiero widok. Tracy, to wygląda pysznie. A! Katie całkowicie się zgadza. Wspaniałe! Teraz w końcu nadszedł czas na jedzenie. Ten pierwszy kęs jest najwspanialszy. Takie słodkie, takie pyszne. Kate, teraz ty. Złoty bilet! Niemożliwe! Nadchodzą! Kate zostaje obsypana złotem. Znalazła złoty bilet. Wyobraźcie sobie te czekolady, które mogłaby za to kupić. Jej! Przykro mi, Trace. To naprawdę zawstydza twoją wieżę z czekolady. Heh, powodzenia następnym razem, dziewczyno. My w międzyczasie będziemy chrupać nasze złote monety. Ach, nie fair. Wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Upewnijcie się, że subskrybujecie nasz kanał i pamiętajcie o dzwoneczku. Nowe filmy pojawiają się cały czas. Nie przegapcie żadnego odcinka. Okej, pa!